Witam serdecznie na kolejnym gniocie i znowu przyszła zima biała, śniegu nasypała. Największą radochę to ten kawaler ma z tego wszystkiego, a do niego przyszła nowa piłeczka. To już chyba z piąta przez ostatni tydzień. Tyle prezentów dostajesz, ale ta jest taka i twarda, i miękka. Wydaje się dosyć wytrzymała, a nie jest taka plastikowa, bo jak miał te plastikowe, to robił na nich zadziory, potem kulał to po śniegu i mu się nos kaleczył. No raz patrzę, normalnie aż mu tam krew kapała. To tych plastikowych twardych mu nie daję. Ta jest taka gumowa, ale twarda, więc jest nadzieja, że jej tak szybko nie popsuje. A rzucę ci tak o. No po śniegu to on lata i lata, o. Jak dobrze pójdzie, trochę będzie się oblepiał ten śnieg, to będzie mógł ulepić bałwana z tej piłeczki. O i dobrze, nie możesz tak łatwo w zęby złapać. Złapał. Dogonię cię. Jajku, jak on szybko biega. A ja dzisiaj rano już byłem w mieście, dlatego Skoda tu stoi. Landarę będę musiał odsunąć, tam parę rzeczy pozałatwiałem, ale byłem u pana mechanika, u którego zwykle robiłem takie, wiecie, wymiany olejów i tak dalej, bo tam parę drobnostek w tym dużym busie będę chciał zrobić. No wiadomo, jak to pokupnie, olej, filtry, takie drobnostki. Tam czujnik A B S-u chyba jeden jest do poprawy czy wymiany. To się okaże, ale pan niestety ma za krótki warsztat i nie da rady zamknąć drzwi tych całych wierzei dużych, jakbym wjechał. No i muszę poszukać innego warsztatu, bo taka aura jak teraz, no to wiadomo, nie da rady na otwartych tych wielkich drzwiach, bo to mróz. I muszę poszukać warsztatu gdzieś w okolicy, gdzie da radę nim wjechać. No może gdzieś będzie, czy, czy to w Płońsku, czy to w Ciechanowie, czy w Nasielsku, czy może nawet w Legionowie, to bym nim pojechał, sobie wrócił pociągiem. To nie problem, tylko taki, co busy robi, to by się tam wszystko od razu porobiło. A mówię o nim, bo muszę go odstawić i lecimy sprzątać zwierzakom, bo przecież w poniedziałek nie było sprzątane. Znaczy trochę było, troszkę Ula mnie wyręczyła, także dzisiaj będziemy mieć roboty, ale grubo wszystkim posłać, szczególnie królikom, bo podobno jeszcze nie dzisiejsza, ale bodajże jutrzejsza i za dwa dni mają być zimne noce. Także dużo, dużo słomy nawalę, żeby nawet się mogły tam w tym zakopać. I kurom też trzeba dołożyć, bo przynoszą śnieg. On się w środku roztapia, szczególnie kaczki gęsi, żeby im się tam mokro nie robiło. Znaczy mokro się będzie robiło, ale żeby przede wszystkim robiło się niżej, a nie bezpośrednio to po czym chodzą. Czekaj, Edziu, ja ci gdzieś to daleko wyekspediuję i spróbujemy tym busem tutaj zajechać, żeby mi tak przed chałupą tam nie przeszkadzał. O, leci dobrze.
A właśnie, czasu mam mało, muszę się spieszyć, bo przecież dzisiaj gra Krzysztof Ratajski w kolejnej rundzie wrzutki. Za piętnaście druga bodajże, no to po meczu to już będzie ciemno, to muszę się wyrobić przed tym, przed meczem, z robotą, szybko. Tu aby coś tam przez lusterko było widać i wycofamy, myślę, na podwórko. Co, Edziu? Daj piłeczkę, tak nieładnie zrobię, bo ty z nią ty tutaj przylatujesz, przylatujesz i się tu kładziesz, gdzie ja będę cofał, a tu cię mogę nie widzieć za dobrze. I taki nieładny zrobię motyw. Ale Edziu, nic się nie bój, to na minutkę, na minutkę cofnę i cię wypuszczam. Lublinem mi się najprościej nie cofało, to tym pewnie będzie jeszcze trudniej, chociaż widoczność jest lepsza, te lusterka są dużo większe. No dobra, jakoś spróbujemy stąd wyjechać sprzed chałupy, aby to już będzie dobrze. I wygodniej świece się nagrzały. Odpalamy bez problemu. O, nawet większość śniegu opleciała. Można cofać. A za mocno se odsunąłem lusterko, no trudno. Tak da radę? Na razie chyba jest dobrze. To wy tam widzicie lepiej, ja to słabo. E, chyba dobrze idzie. Chyba ta. Już wyjechałem, już wyjechałem. Chodź, Edziu, chodź, już cię otwieram. Udało się. Bez problemu, przyjemnie się nim cofa, naprawdę, w ogóle, no tak przyjemnie się nim jeździ. Ale dobra, o tym to kiedy indziej. A my co? Lecimy do was, wam nałożyć dużo świeżej ściółeczki. Dzień dobry, koleżanko. No jeszcze ci nie wymyśliliśmy imienia niestety. Trzeba będzie niebawem wymyślić, najwyższa pora. Co tam towarzystwo? Na śnieg to się nie chce wychodzić, co? Już wam tutaj ogarniamy. Tutaj o, jajek nie ma. Żywołapka pusta, ale i tam nie ma nic w środku. Trzeba podokładać. Co, bocianek? Dobra, widzimy się po porządku. Posłane to lecę po suchą dezynfekcję. I kogo my tu mamy? Pana Żbika. Co tam, panie Żbiku? Zachodzisz do chałupy? Pan Żbik to śpi w domu codziennie. A dzisiaj sobie wyszedł. W trakcie dnia przyleciał tutaj. I co, wieczorem pewnie zajdzie. O, tego szukałem. Są dni, że wcale nie wyjdzie na dwór, a są dni, że na dzień przyjdzie. Trochę tu poleży, albo po lesie polata. I tyle, i wraca. I śpi w chałupie, całe szczęście. Przepraszam, o panie Indyku, dzień dobry. Proszę tu nie wchodzić do Żbika. Albo w sumie możesz wchodzić, on i tak do domu przyjdzie. Dobra, zamykamy i sypiemy.
Jemu to się śnieg podoba. Co z okna nie wyjrzałem, jak byłem w chałupie. To albo się tarza, albo leży. Szanowne państwo, uwaga. Kurki to tak nie bardzo lubią po tym śniegu chodzić, ale niech sobie siedzą, tylko się odsuń, ta, żebym tam trochę sypnął pod te grzędy chociaż. Tutaj do gniazd trochę, tutaj trochę, tutaj nie za dużo, dobra, tam to się już gniećcie, ja już tu uciekam od was. To lecimy do królików, niosę im całą bałdę słomy, to im się pośle elegancko. Śniegu napadało, to jakoś tak przyjemniej. Te podwórko ładniej wygląda, jakoś tak. Nie ma bałaganu. Przytargana, ale widzę, że to ja po wodę muszę iść dla tego towarzystwa. Tu już bagno od rana zrobiły. Jak to one? Oto lecę. Trzeba w chałupie nalewać, bo na minusie temperatura. Cała konewka przytargana, ale nadwyżka to mi się przyda dla królików, żeby świeżą pozalewać. Tutaj mamy wodę wymienioną dla kaczek, a już tu się zabieramy za panów. Te poidełka zabieramy, bo przymarzły, zostaną w miseczkach. Już ci tam zabieram, gdzie siedzisz w tej toalecie. Nie siedź w toalecie. Już tam wybieram, ścielę ci nowe, smakowyczki, sianko. Wszystko szykujemy. Dzisiaj tak szybciutko, szybciutko, żeby zdążyć na lotki. No taki mecz może być, bo ten ostatni to był taki dobry, kto oglądał, ten wie. Jaki to był emocjonujący. Do ostatniej lotki, trzy lotki meczowe, dla tego drugiego. W końcu Krzysztof, pan Krzysztof Ratajski wygrał, ale to było meczycho. Dobra, sprzątam, sprzątam, żeby nie przegapić dzisiejszego. U pana wąsatego ogarnięte, grubo, grubo pościelone, smaczki ma. Na koniec wam skoczę do chałupy po jakieś warzywko czy owoc. Smakowity, ale to wszystkim naraz przyniosę. No, zamykaj się, haczyku, bo lecimy tutaj. A i żebym tych poideł nie zapomniał zabrać, to będzie dobrze. Jak to tutaj? Czemu to nie chce wyjść? Mm. Trzymie i trzymie. Ja palca ze przyciąłem. Dobra, wyszło. Te muszę pozabierać, bo tu już lód się zrobił. Niestety. Dobra, czyścimy. U ciebie, piękny kawalerze. I proszę uprzejmie, ten kawaler nie dostaje w miseczce, tylko w kafelku, bo miseczkę to od razu wywala automatycznie. Bardzo nie lubi miseczek. No teraz to masz grubą warstwę. To jak chcesz, to możesz się nawet tam zakopać w niej. A ja już ci nie przeszkadzam. No, zamykaj się, zamykaj. Lecę z towarem. Przechodzimy do pań.
I ogarnięte u pań wszystkich. Smacznego. Tutaj panie łaciato wąsate. Tutaj ruda, ruda to już się zakopała, ale jako, jak nie zasłaniam, to tam ma słoneczko. Jeszcze ją nagrzewa. Grubo, grubo posłane. Kaczki tutaj krzyczą, bo mają radochę, że jest świeża woda, a ja co? Wynoszę towar, co pozostał na styrtę i lecę po, po smakołyki tutaj dla całego towarzystwa. A Edziu lata i lata i się bawi z tą piłką. Póki co nie widziałem, żeby go jakoś kaleczyła. Ona jest taka łagodna i nie powinny się robić zadziory, bo nie jest plastikowa. Ona jest jakby dmuchana, ale z takiej grubej gumy. No może to trochę się sprawdzi i się tak szybko nie zepsuje. Taki pakiecik mamy. Jabłuszka, buraczki i suszona kończyna dla każdego coś dobrego. Szanowne Państwo, częstujcie się, częstujcie. Tą suszoną kończynkę wam tu jeszcze posypię na to wszystko. O, bo buraków mi nie starczy dla każdego, jak wam dam. Smacznego. Już zajada. Wąsatej daj trochę, wąsata z drugiej strony przejdź. Ale takie bunkry porobione, że nie ma jak. O, Edziu, nie zauważyłem, kiedy tutaj wszedłeś. Edziu, zaraz wychodzimy, tylko pani Rudej. Tutaj damy, proszę bardzo, buraczek, to tamto, kończynki dla smaku posypane jak ziemniaczki koperkiem. Smacznego. Chodź, Edziu, chodź, wychodzimy, żebyś tu silek nie zaczepiał. Chodź, chodź. No, śmiało. Nie domknąłem i przeszedł, ale to nic nie szkodzi. Dobra, smakołyki rozdane. Zajadajcie, a ja lecę, bo ja w międzyczasie mam zajęcia zdalne tam z tym nowym busem. Już wam pokażę, o co chodzi. Chodzi o to, że w tym busiku coś nie domaga. Yy, prędkościomierz. I się okazało, że tu najprawdopodobniej jest czujnik A B S, jego wina. Tutaj się wtyknę, który jest tutaj. I on nie ma jakiejś śrubki, która powinna go mocować, może wyleciała, ale ponoć nie jest to duża micyja. Jakby to dokręcić, to by może działało. Tylko nie wiem, jak to wyjąć. Zaraz coś tutaj sobie poświecę i się popatrzę. Nie będę was tym zanudzał, chyba że coś mi się uda. Ale wątpię, pewnie dopiero pan mechanik przy oleju tam zajrzy. Jak znajdę mechanika, kto to zrobi teraz. E, w tym śniegu to ja tego nie ogarnę, ale lecimy, Edziowi dla ciebie odpuścić kury. Już grają.
Obiad podany. Towarzystwo wypuszczamy. Tutaj za wiele ich to nie chce lecieć na zielonkę, bo niewiele tej zielonki jest też. Brama trochę przymarzła, ale kto tam chce, to sobie polatajcie, a ja się z wami żegnam i życzę udanej szampańskiej sylwestrowej zabawy, bo jak to oglądacie, to już Sylwester, u mnie dopiero jutro. Także lecę oglądać i do zobaczenia jutro o siódmej rano. Na razie, cześć!